Jak ludzie dzisiaj ze sobą rozmawiają, e, jak się komunikują, o tym e, sporo można byłoby powiedzieć. Ja bardzo skrótowo przejdę teraz, żeby faktycznie odkrywać, kim jesteśmy i jednocześnie też ubierać swoje style komunikacyjne.
Zapraszam Cię do kolejnego spotkania ze swoim potencjałem.
Witaj w podcaście Wybieram Rozwój. Do słuchania zaprasza Aneta Gibek-Wiśniewska.
Na tym slajdzie macie pokazany taki obraz współczesnych czasów, kiedy ludzie komunikują się za pomocą bardziej ekranu niż drugiego człowieka w formie rozmowy. To jest o tyle istotne dla nas wszystkich, żebyśmy mieli tą świadomość, dlaczego trochę podupada nasza komunikacja. I żeby tutaj nawiązać do tego, co możemy zrobić, to też uzupełniać to nie tylko o ekrany, ale również o ludzi. A czy to jest łatwe? Bardzo często jednak słyszę, że to nie jest takie łatwe, bo zależy do kogo, zależy z kim rozmawiamy, o czym rozmawiamy, w jakich warunkach to się dzieje. No i to wszystko wpływa na tą naszą taką odwagę komunikacyjną, śmiałość, pewność siebie w komunikacji, a i też jednocześnie pokazuje, czy nie przekraczamy tych granic względem też innych ludzi w różnych pozycjach komunikacyjnych, bo tak to nazywamy, pozycje komunikacyjne, w ramach których możemy mieć ją jako pozycję agresywną, możemy mieć jako uległą, możemy mieć jako pozycję manipulującą, a my dążymy zawsze do tej asertywnej. I bardzo ważnym tematem jest to, z czego tak naprawdę składa się ta nasza komunikacja w ramach ośmiu potrzeb zespołu. Czyli o tożsamości będziemy mówić, o relacjach, o samokreacji, o zarządzaniu emocjami, o sprawnej komunikacji, o mechanizmach tworzenia, kreowania, o pewności w realizacji naszych zadań, aż finalnie na samym, samym końcu, a w tej całej piramidzie jest i są, można tak powiedzieć, te nowe możliwości, czyli coś, co nam kompletnie nie przychodzi na myśl, żeby mogło się ujawnić. Ale żeby się mogło ujawnić, to najpierw musimy zrobi-, zrozumieć, jaką mamy tożsamość. Oczywiście możemy powiedzieć, że w ramach tożsamości lidera mamy też tożsamość zespołu, bo ludzie tworzą też swoją własną tożsamość i tożsamość pracownika. I my tak naprawdę zakładamy taką soczewkę, e, której zadaniem jest określenie, e, Tej tożsamości. Po co? Po to, żeby w zależności od zdiagnozowania tej tożsamości można włączyć ten różnorodny komunikat, bo inaczej będę komunikowała do jednego typu osobowości, inaczej będę do drugiego. I to powoduje, że wtedy nie mam frustracji, łapię dystans, jestem w stanie rozpoznać, do kogo mówię. Nie, że ktoś jest lepszy, gorszy, tylko właśnie a, jestem w stanie się wyłączyć od takiej wiecznej oceny, takiego przeżywania, a ten tego nie rozumie, a ta tego nie rozumie. No właśnie, może ktoś inaczej rozumieć niż my, bo właśnie jesteśmy różni. I w ramach tego wchodzimy do osobowości. Osobowość to złożony zestaw różnych cech, to złożoność z uwagi na ukształtowanie poprzez wychowanie, środowisko, przeżycia, doznania. I teraz zobaczcie, każdy człowiek, spójrzcie na samych siebie, ile przeżyliście już w swoim życiu, ile doświadczyliście już w swoim życiu. I w związku z tym psychologia nazywa to takim filtrem. Czyli w zależności od tych wszystkich ukształtowań mamy filtr, który pozwala nam na diagnozę. Pozwala nam na diagnozę tego, rozpoznanie, interpretowanie naszej rzeczywistości. I jeżeli obok mnie pojawiłyby się podobne osoby, które nawet prowadzą takie szkolenie jak ja, to poprzez ich różne ukształtowania będą prowadziły to zupełnie inaczej. Po drugiej stronie również odbiorcy będą różni, wobec tego każdy na swoim, na swojej płaszczyźnie będzie tego doznawał i odbierał. Stąd też e, mówimy w ten sposób, że świat i wszystko, co tam się dzieje, jest obojętne. A właśnie to, jak my to przefiltrujemy na bazie filtrów i jak zinterpretujemy, no to jest właśnie nasz sukces. Sukces, który może być faktycznie tym elementem i tu optymista spojrzy, co możemy z tego świata wziąć dla siebie, jak to dobrze rozpoznać i w takim aspekcie, dlaczego to się wydarzyło, bo mnie coś ma wspierać, czy też interpretujemy to w sposób pesymistyczny, czyli taki, w którym widzimy to jako niestety problemy, które nas gdzieś dołują. Czyli gdybym właściwie mogła powiedzieć, dlaczego jedni czują się tak czy inaczej, to właśnie dlaczego tak odbierają świat, a nie inaczej, to poprzez takie filtry i ich interpretację.
Mamy coś takiego w tej naszej osobowości, którą cały czas mówimy, że kształtuje nas to, to całe środowisko, w którym żyliśmy i żyjemy, bo jeżeli ja będę żyła z osobami, które są optymistyczne, które właśnie pokazują, jak popatrzeć na coś w dobrej perspektywie, no to wtedy jest super, bo ja też chłonę tą energię, te ich myślokształty. A jeżeli przebywam z ludźmi, którzy wiecznie widzą jakiś problem, no to sama też w końcu zaczynam w mojej głowie tworzyć takie oprogramowanie, może faktycznie ten świat jest przeciwko mnie, a nie dla mnie. I tu w ramach tego mamy temperament i charakter. Czasami ludzie to zamiennie używają, ale tak naprawdę to zamiennie używać się nie da, ponieważ temperament jest czymś, co można powiedzieć mamy od urodzenia. Są to takie biologiczne cechy człowieka, w przeciwieństwie do charakteru, kiedy mamy już coś, co wynika z naszych zachowań. Czyli są to cechy, które w wyniku różnych naszych działań powodują, że można nas określić w ten czy inny sposób. A ta Zosia to jest prawdomówna, a Henryk jest uczciwy, a ten Zbyszek to łotr, bo nie wiem, na nim nigdy nie można polegać i tak dalej, i tak dalej. Czyli w ramach osobowości mamy przeróżne em, temperamenty i charaktery i o nich dużo można byłoby powiedzieć z uwagi właśnie na wysoką wrażliwość emocjonalną, na silne emocje. Jeden bardziej przeżywa, drugi mniej i to wynika właśnie z tych naszych temperamentów. Im bardziej my rozumiemy to, co teraz y, mówię, chciałabym Was zainspirować, czyli rozumiemy to, że nie wynika to, że Zdzisek jest nie w porządku, czy tak naprawdę chce zezłościć nas albo wkurzyć, tylko wynikać to może również z jego i wynika z temperamentu.
Dziękuję Ci za dziś. Udostępnij to nagranie, jeżeli jest dla Ciebie wartościowe, osobom Tobie bliskim, ważnym. A, a ja bardzo dziękuję, że jesteś. Napisz też, czy to ma sens, co do Ciebie teraz mówię. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Do zobaczenia.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.